Witam wszystkich. W tym poradniku pokażę Wam, jak zrobić mini instalator. Więc otwórz swój plik. Zrób nowy folder o nazwie instalator. Wsadź do folderu te pliki, które chcesz, żeby były jako instalator. Ja tu dodam jakieś zdjęcia. Kliknij na niego prawym przyciskiem myszy. Dodaj do archiwum. Zmień nazwę na taką, jaką chcesz. I utwórz archiwum SFX. Tutaj zaznaczamy to. To jest to. Jak widać. Możemy tutaj jeszcze format archiwum w zip, ale nie polecam tego, ponieważ wtedy długo się rozpakowują pliki. Klikamy OK. Trwa tworzenie. Jak widać, pokazał się tutaj instalator moje obrazy. Ja tutaj zrobię przykładowy folder, do którego zainstaluję to. Przeglądaj moje dokumenty i nowy folder. To jest tutaj ten plik, którego wybrałem. Instaluj. Instalator. Jak widać, wszystkie obrazy, które wybrałem, zainstalowały się. To jest bardzo prosty i przydatny program. Więc dziękuję i zapraszam do oglądania moich następnych poradników.